Uruchomienie szpitalnego punktu podstawowej opieki zdrowotnej, zakup karetki pogotowia czy ograniczenie nadwykonań to tylko część działań związanych z programem naprawczym turkowskiego szpitala. O przedsięwzięciach, które mają postawić S P Z O S w Turku na nogi, podczas konferencji prasowej mówił dyrektor lecznicy Paweł Czerwiński.
Z takich dobrych wieści, proszę Państwa, to, to są wieści z zakresu ekonomii. Może Państwo wiecie, może jeszcze nie, że za miesiąc październik uzyskaliśmy dodatni wynik finansowy z działalności gospodarczej na kwotę trzynaście tysięcy dziewięćset trzydzieści sześć złotych. Jest to kwota niewielka, ale o czymś świadczy. Przed nami jest, mamy jeszcze kolejne wyzwanie dosyć poważne, które jest związane z rokiem dwa tysiące trzynastym, a mianowicie chcielibyśmy, chcielibyśmy zbilansować działalność szpitala. Podjęliśmy już w miesiącu listopadzie, w grudniu ograniczenia kosztowe, tak? Nie, nie robimy zakupów zbędnych, nie, nie robimy stanów magazynowych, ograniczyliśmy nadwykonania. Wszystko po to, żeby, żeby zamknąć wynik finansowy za miesiąc, za rok dwa tysiące trzynasty na poziomie bilansowania się lub ewentualnie, ewentualnie z niewielkim, z niewielkim zyskiem. No to po to, po to głównie, żebyśmy, żebyśmy pokazali, że, że ten program naprawczy działa.
Na tym jednak nie koniec, bowiem pomysłów na zbilansowanie kosztów działalności szpitala jest znacznie więcej.
Następnym takim dużym aspektem, że będziemy bardziej wiarygodni w stosunku do dostawców, kontrahentów, a także <clears throat> dla banków. W celu zmniejszenia obciążenia kosztami z tytułu odsetek za nieterminowe regulowanie zobowiązań oraz kosztów sądowych, a także poprawienie płynności finansowej szpitala chcemy ogłosić w styczniu, ewentualnie na pograniczu lutego, przetarg na kredyt. Mamy taką, taką możliwość, chcielibyśmy wziąć kredyt. Na chwilę obecną może to być kwota milion złotych na okres półtora roku. Kwota ta zostanie przeznaczona na pokrycie najstarszych zobowiązań, czyli tych zobowiązań, które, które generują największe koszty dla szpitala. Planujemy zakupić karetkę pogotowia w drodze leasingu. Zaoszczędzimy miesięcznie w ten sposób około dwudziestu, dwudziestu tysięcy. Nie będziemy musieli ponosić kosztów związanych z wynajmem karetki.
Plan naprawczy przewiduje również redukcję dwudziestu pięciu etatów. Do tej pory założenia te zrealizowano w ponad pięćdziesięciu procentach. W styczniu z pracą pożegna się kolejne dziesięć osób. Cięcia planowane są także w płacach lekarzy.
Odchodzimy od zatrudniania lekarzy na umowę o pracę. Zostały już dwie umowy o pracę, zostały, nie, nie zostały przedłużone, zostały podpisane z lekarzami kontrakty. Są to kolejne oszczędności, jest to kolejne redukowanie, redukowanie kosztów dla szpitala. Również umowy zlecenia są weryfikowane. Te, które nie muszą być, są dalej nieprzedłużane. Te, które, których zasadność dalszego przedłużania jest uzasadniona, są zmniejszane, zmniejszana wartość finansowa.
Jednym z działań związanych z programem naprawczym lecznicy jest uruchomienie punktu podstawowej opieki zdrowotnej, gdzie według wstępnych planów ma leczyć się około pięciu tysięcy osób. Póki co pracę w P O Z zadeklarował jeden lekarz. Łączne przychody z planowanego przedsięwzięcia to ponad pięćdziesiąt tysięcy złotych miesięcznie.